Cześć, chciałem dzisiaj Wam przedstawić recenzję laptopa poleasingowego. Mega taniego, mega popularnego i laptop nazywa się Lenovo ThinkPad T420, ale to jest generalnie taka seria T400. I wydaje mi się, że jest to bardzo popularny laptop. I teraz tak, odpalamy sobie go. Bateria oczywiście trzyma. O, tu jest odpalanie. Laptop z Windowsem 7 i 5, jakaś tam Pro, także ten procesor nie jest najgorszy. Oczywiście grafika jest tam ta 400, czyli słaba grafika, to nie ma czego liczyć, ale powiedzmy tak, Minecraft na tym fajnie hula. Nie wiem, czy mówić, jaka jest cena tego komputera. No i zobaczcie, ja od razu zainstalowałem sobie Ubuntu, jest też Windows, ale ja może odpalę Ubuntu. Odpalam Ubuntu. Tak jak wspomniałem, bateria trzyma. No powiem o cenie. Cena, kupiłem te laptopy, kilka ich. Dostałem fakturę oczywiście na tego laptopa i dałem za niego 320 zł, z tym, że nie mam zasilacza. Zasilacz no, można kupić od 30 zł na Allegro. Ja kupowałem bez zasilaczy, dlatego że no po prostu mam już te laptopy i ten jako dodatkowy laptop. I teraz co jest najlepsze, w tej cenie kupiłem laptop w stanie igła. Igła. Jest to 14. Idealny. Wszystko śmiga, dysk chodzi bardzo fajnie, tak mówię, bateria w miarę trzyma. No stan jest po prostu idealny, bardzo ładny. Pan miał też troszkę w gorszym stanie, one były tam poniżej 300 zł wtedy, myślę, że nawet może i by ten laptop poszedł nawet za 250 troszkę w gorszym stanie. Jest Windows 7, od razu ten Windows 7 po odpaleniu był zainstalowany, od razu działa ten Windows 7. Te laptopy mają jeszcze jedną mega fajną cechę, a może się zaloguję na Ubuntu, to sobie tylko wejdziemy. Hasełko. OK. A mam tutaj postawioną najnowszą wersję Ubuntu LTS-a, chodzi bardzo fajnie, nie ma problemu. Co sobie tutaj postawiłem? Postawiłem sobie środowisko programistyczne, a używam tego laptopa do, no po prostu też do programowania w Pythonie, do nauki programowania, także nie ma problemu. Fajnie to chodzi. O, coś nam ten VS Code się nie chce włączyć. O, już jest. O, zobaczcie ile razy. Już go poza.
Linux chodzi bardzo fajnie, to ja może jeszcze, może włączmy tą specyfikację tego komputera. Tutaj w ustawieniach. Dysk, tak jak wspomniałem, o, zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy 4 GB RAMu, to jest ważne. 4 razy 2,5 i piątka, 64-bitowy dysk, tutaj był 250 giga. Laptop chodzi cichutko, mega, no mega, mega, mega fajnie to wszystko chodzi. Ok, wyłączę. Wyłączę go na chwilkę i jeszcze Wam pokażę tutaj takie bardzo fajne cechy, które ma ten laptop. No przede wszystkim fajna cecha to jest ten thinking, ten guzik tutaj. On pozwala nam na bootowanie, przełączanie podczas bootowania i to jest bardzo fajne, bo możemy łatwo po prostu, jak sobie bootujemy na przykład z pendrive'a, to łatwo sobie przełączyć menu bootowania, bardzo fajnie to działa. Nie ma na tym laptopie problemów z UEFI, z zainstalowaniem Ubuntu równolegle, co przy nowych laptopach z Windowsem jest problematyczne. Także dla takich edukacyjnych celów, na przykład dla dzieci, zainstalowania na przykład Linuxa to super. Linux bardzo dobrze chodzi na tych komputerach. Następna fajna cecha tego komputera to jest to, że mamy tutaj guziki związane z ciszej, głośniej, takie funkcyjne, no to też się przydaje. Czternastka, bardzo dobry rozmiar, czyli to nie jest za mały laptop, nie jest za duży, solidny, mega solidny. No i ta najważniejsza cecha, w ogóle tak mówię, no jeszcze powiem to trzeci raz, ale powiem to laptop w stanie igła. Teraz najfajniejsza cecha, jeżeli będziemy chcieli sobie go rozbudowywać, to rozbudowa jest mega prosta. Wypinamy dysk, no dosłownie tutaj takie zabezpieczenie i już możemy cały CD-ROM wyciągnąć, możemy sobie wyciągnąć tak samo dysk, gdzie ja w tych laptopach zmieniałem dyski SSD, wrzucałem, to też ta zmiana jest mega prosta, odkręcamy śrubkę, wyciągamy dysk i po problemie, tak samo RAM, śrubki odpinamy, zmieniamy RAM, bateria też są bardzo popularne, no i generalnie cecha tych laptopów jest też taka, że one są mega popularne, jest ich bardzo dużo, nawet ja mam te moje laptopy, które są używane i nawet zobaczcie, tutaj ten napis u mnie zniszczył się po prostu troszeczkę, a nie używam tych laptopów aż tak bardzo, używałem je może 2 lata. A tutaj zobaczcie, w jakim stanie jest ten laptop. Nawet sam napis jest bez żadnej ryski, jest super. Także szukajcie, myślę, że nawet około 300 zł możecie znaleźć. Ja dałem 320, ale wydaje mi się, że bez niczego można nawet jakieś bez faktury myślę, że za 300 zł takiego laptopa znaleźć. A tak jak mówię, chociażby taki Minecraft bardzo fajny na tym laptopie chodzi i nie ma problemu. Na Windowsie zainstalowałem sobie Epic Games Store'a na Windowsie 7 i fajnie też on chodzi, co też nie jest oczywiste, bo mam jednego laptopa takiego małego, który też jest intelowski, nowego laptopa, który był tam około 800 zł kosztował, no i tam niestety jest Windows 10, wszystko fajnie, pięknie, a zainstalowałem Epic Games Store'a i pisze, że nie jest system kompatybilny, nie wiem dlaczego, tam nie ma ARM-a, normalny intelowski procesor jest, a nie działa.
A tutaj wszystko fajnie chodzi i właśnie z Epic Games Store'a jakieś tam gry sobie też odpalałem. Może następny filmik nakręcimy, jak to hula. A hula fajnie, nie ma problemu. O tyle, dzięki, pozdrawiam.